Ahoj piraci, witam was ponownie w grze Salt. Ostatnim razem dotarliśmy tutaj na wyspę właśnie bardzo rozmaitych, że tak powiem, ludzi. O, widzicie, tam jest ten typek. Jest to kapitan Czarnobrody chyba. E, o, żdy! Który, jak widzicie, jest bardzo O P. O, wpadłem w drzewo i się wystraszył. I który bardzo jest, że tak powiem, trudny, widzicie, do zmucenia. Nawet jak piję sobie, jak widzicie, to jest niemożliwe praktycznie do zmucenia. Odjąłem mu połowę życia, próbując. No ale się nie poddam, będziemy go mucić kilkakrotnie. Okej. Podejście drugie. Może w sumie byśmy zrobili tak, że najpierw byśmy sprzedali mu parę strzał. Ehm, chociaż ja wiem, że z tego co widzę Flintstona mam zaledwie jednego. Jakby pamiętacie we, we wcześniejszym odcinku, po prostu straciłem większość wszystkich strzał. No chyba, że zrobimy sobie, że tak powiem, żeby was nie skłamać. Ja mam Hearthstone'a, ma Hearthstone'a nie mam. Hmm. To nie zrobię, nie ma takiej opcji. No ale zawsze można spróbować go, że tak powiem, zmucić, chociaż mu odjąć trochę tego życia. Odjęliśmy mu pół życia tak standardowo, tak? Ciekawe, gdzie ten typek jest. Gdzie ten owoc? Ja chcę owocka. Tu jest. Owoc jak zawsze się przyda. Tylko ten kapitan, o ile mnie pamięć nie myli, on był chyba tam nie był sam. Nie będę podbiegał. Spróbuję go wyczaić najpierw, gdzie on jest. O kurde. What the fuck? A gdzie oni są? Co oni sobie poszli? Jeszcze zamknięta skrzynia. Jakieś domki, jakieś czary. Wioska piratów, no fajne domy. Ale... No gdzie jest kapitan? Zrobimy was cukierka wszystkich. What the fuck? Gdzie oni są? Jak dobrze w tej grze nie ma czegoś takiego jak dynamika. I... Fuck. I nie można złamać nogi. Kurde, no dobra, wszystko spoko, tylko nie z trzema naraz. Ludzie.
Frajer, da, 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 di, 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 di. Chodź tu. Ciebie to z chęcią zmucę, ty. Battlemasterze. Się cwaniaki. Myślicie, że jesteście dobrzy? W trójkę chcecie mnie zrobić? Boicie się wody. Ha, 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 boicie się wody. Ej, kurde, czemu każdy z was biegnie w innym kierunku? What the fuck? Gdzie wszyscy poszliście? To już kapitan gdzieś poszedł tam. Jest tam. Kapitana myślę, że dorwiemy chyba na solo. Chociaż dziwne mam wrażenie, że mnie coś śledzi. Kapitanie! Gdzie on jest? Czy mi się wydaje, czy tu stoi? Tak, tu stoi. Hmm. Tylko nawet nie wiem, czy jestem w stanie go zmucić sam na sam, ale wiecie co? Zrobimy może coś takiego, bo widziałem, że... No nie mogę, ty! Ha, tak myśl... Weź, że się opanuj, ty panie! Czemu zawsze trafiasz? Tak? Faktycznie, tak jak słyszałem, kapitanowie w tej grze są bardzo O P. Naprawdę musicie uważać. Na szczęście boją się wody. Uff, hehe, chodź tu. Gdzie zwiewasz? Albo, albo dobra, spadaj. Skoro się boi tak wody, to ja w tym czasie użyję sobie bandaża. Podleczę się. Będę starał się trzymać go tutaj blisko i mu zaraz zrobimy złą skórę. Boisz się wody, co? Nie lubisz się myć, tak? Nie lubisz się myć. Grzybki cię kochają. Proszę państwa, ale jego stopień życia, powiem wam, że jest dość duży i nie wiem w sumie, jakby można byłoby pokonać tego przeciwnika bez stosowania tego triku, który ja stosuję w tej chwili. Aha. No co to ma być? Tak nagle pode... Aaaa! Okej, podejście numer trzy. Nawet już nie będę próbował biec, bo wytrzymałość jest nam potrzebna, żeby zwiać przed tym typem. Chodź tu. Czemu stoisz z jakimś innym typem? O, słyszeliście wszyscy naraz.
No przez to, że patrzcie, że oni nadal poruszają się szybciej niż ja. No chociaż może uda mi się rozdzielić ich i zmucę ich tak, że tak powiem. Ach, te kroki, jak słychać, jak się zbliżają. No przez to, że tyłem nie... No. Dobra, zwiali. I znowu lecą. No ale nie we dwóch. Weź was chyba pokichało. Zrobię sobie coś takiego na was, cwaniaki, bo ja wiem, że jesteście bardzo dobrzy. Ja sobie zrobię na was wnyki. I poustawiam te wnyki na was. Tak, dokładnie, dobrze słyszycie. Zrobię was cukierka później, ale to za chwilę. Na razie muszę złapać tego jednego, który gdzieś tu uciekł. I wiecie, za każdym razem oni... Aha, to jesteś ty. Zaraz ci dam, ty cy... Trzeba wiedzieć chyba... No z tymi unikami to powiem wam, że różnie bywa. Raz się da. Dobra, z takimi Battlemasterami to sobie dajemy radę spoko. Oni są easy. Natomiast y, kapitan jest O P. Bardzo O P. Mm, jest jeszcze niewyważona ten tutaj jego poziom siły w stosunku do nas. Y, jeśli by ktoś tutaj przypłynął, to widzicie, że musi się nieźle namęczyć, żeby zmusić go. Ja zakładam sobie, że on gdzieś tam wrócił. To ja sobie może ustawię w takim razie na szóstce skrócik tutaj do wnyków. I w razie czego po prostu położę cwaniakowi przed nogi. Jeszcze tylko wypiję ten potion, których mamy, jak widzieliście, dość sporo. Dobra, gdzie on jest? Nie mów mi, że on pobiegł naokoło. Gdzieś on tutaj musi być. Tak. Wchodzenie po, po, po tych terenach w tej, w tej grze jest czasem denerwujące. Mnóstwo mamy hardwooda, który możemy pozbierać. Nadal nie widzę tego dziadka czarnego. Ale jak widzicie, jak widzieliśmy wcześniej, jest tam skrzynia u góry, która myślę, że pozwoliłaby nam, e, znaczy, że miałaby na pewno, zawierała na pewno jakiś skarb, a żeby dostać się do skrzyni, zakładam, że... Gdzie jest ta skrzynia? O tu. Trzeba kapitana zabić. A powiedzcie mi, gdzie jest kapitan w takim wypadku? O kurde. Fajnie. Rozumiem, że możemy obrabiać piratów ze skrzynek, które tu mają. Zabieramy im to. Powiedzcie mi tylko, gdzie jest kapitan, bo ja go tu nie widzę. Dobra, widzę. On mnie widzi. A to nie kapitan. What the fuck, fuck you. No i dobra, wypiłem potiona, świetnie.
Mimo wszystko walka z tymi typkami jest bardzo niesprawiedliwa. Trzeba naprawdę uważać, a szanse na uniki są różne, więc musicie uważać. Raza, o, mafiny. Więc naprawdę trzeba uważać. Zwłaszcza, że potionów nie możemy wypić pod rząd, spamować nimi i leczyć się w nieskończoność. Ile w ogóle ich mam jeszcze? Pięć. Uf, fuck. Zmarnowałem całe zapasy. Praktycznie. Przypominam, że to z dwóch jakichkolwiek kwiatków tworzycie potion. Widzicie? Potiony nas leczą. To był chyba ostatni, jaki mogę zrobić. To bardzo nieciekawie. Nie wiem, czy mi to po- pozwoli na pokonanie tutaj tego szefa, całej zgrai tych złych ludzików. W sumie nie wiadomo, gdzie szefu jest. Ale zostawił skrzynię z mafinami. Hmm, jakąś książeczką. Zaraz zobaczymy, co za książka, ale jeszcze zobaczę, co ja tu podniosłem. Jakąś siekierkę. Eee, jedenaście. Powiem wam, że ten mój sejmitar jest troszeczkę lepszy. Mimo wszystko i tak nie mam pancerza na tyle, żeby tutaj przeżyć. Co ciekawe. Ale to mam jakieś dziwne rzeczy. Co to jest? Nie wiadomo, co to jest, ale to też nic nie daje. Myślę, że to pozbędziemy się. O, i patrzcie, można sobie zrobić buty. Tylko co, czy mi buty potrzebne? Jak ja buty mam? Buty mam. Co, co to jest? Kajp. Trzy. Nie wiadomo, co to jest, na razie tego nie będę tworzył. Musimy znaleźć kapitana, który się zbugował. Najprawdopodobniej go tutaj nie ma. Hmm, no to szukamy dziada. Ha, niestety musiałem wczytać grę, gdyż kapitana nie było nigdzie, więc pewnie najprawdopodobniej się zbagował i zniknął. Ale przy ponownym znowu tutaj wczytaniu gry zobaczcie, co mi się stało. Zabiłem zwykłego Pirate Battle Mastera i dostaliśmy oto taki loot. Silver Heskey. Dowiecie do której skrzyni najprawdopodobniej. Monety, Strong Pirate Axe, Mafinę, moje ulubione, oraz y, tutaj pancerz. Zobaczcie, jaki dobry. Jeszcze, który pozwala nam biegać szybciej bez zużycia staminy. Czy jesteśmy teraz mocniejsi? Oczywiście teraz zapisuję grę, gdyż kapitan jest przed nami, nie wiem, czy widzicie. Ale na cwaniaka zrobimy taki mały sposób. Mianowicie wnyki. Tak, dobrze słyszycie. Wnyki się muszą sprawdzić na tego typa. Już niestety nie mam chyba więcej wnyków. Tylko uważajcie, żeby samemu nie, nie wejść, jak je zakładacie. I spróbujemy go zmucić. Najpierw dostanie ode mnie strzałę na dzień dobry. Aha.
Hej, panie. Chodź tu, chodź, chodź tu. Nie, nie dam ci się zabić dzisiaj. O, wpadłeś w moje nyki. A i zawsze bierzcie pod uwagę, że jest łatwiej uniknąć, jeśli skaczecie w dół. Niestety możecie się zablokować, tak jak ja. Nie. Zrobimy go w, w cukierko. Siu. Ej, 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 gdzie ty lecisz? Chodź tu, chodź, chodź tu. Jak widzicie, robię go nadal w cukierka, gdyż sam nie chcę być zrobiony w cukierka. Tylko on jest dość O P nadal, mimo wszystko. Więc jeśli pijecie, starajcie się pić uważnie, bo im, im, im więcej, im mniej życia ma ten dziad, to ym, mam wrażenie, że on więcej zadaje obrażeń nam. Dlatego robimy go w cukierka, że on się boi wody bardzo, bo się ponoć nie lubią piraci myć. Nie wiem czemu. O tym nie było pisane w książkach. Dostał krytyka gościu na twarz, ale i tak jest jeszcze mocny. To ja też mu sprzedam krytyka, jak widzieliście. Tak, mamy taką możliwość. Jeśli naciśniecie, przyciśniecie lewy przycisk myszy troszeczkę mocniej i macie wystarczającą ilość. Widzicie? To wtedy możecie sprzedać ciosa. A co? I teraz to się boisz. Jest! Ła, kapitan. O, krwawobrody. Dokładnie jak ja. I co nam zostawisz, panie? Pirate Ship Sail Materials. O, proszę bardzo. Mighty Exo. O, jeszcze lepiej. Takie rzeczy to ja rozumiem. Czyli myślę, że nawet zdobyliśmy tutaj Mighty Exo, które jest silniejsze niż nasz obecna, nasza obecna broń. Ustawimy sobie ją. O! I to myślę, że można usunąć na razie. Chociaż strasznie uderzamy tym powoli. To mimo wszystko i tak jest ten przedmiot lepszy. Zobaczymy sobie, co nam trzyma skrzynia w takim wypadku u samej góry. Jestem bardzo ciekaw, co tam jest w tej skrzynce. I jeszcze do czego służą tutaj nam te części statku pirackiego najprawdopodobniej.
Jest. Książka jakaś. Battle with Bobo. osiemdziesiąt sześć coinów. Jakiś tutaj unikatowy cape. Ugotowane mięso. I twarde strzały. No proszę bardzo, no takie rzeczy to ja rozumiem. Widzę, że możemy mieć cape i jednocześnie armor. Co daje nam faktycznie jakieś plusy. Dodatkowo znaleźliśmy jakieś książki, które przeanalizuję później. Co są najprawdopodobniej zadania, bo tak jak mówiłem wam, wersja jeden cztery jeden wprowadziła e, parę tutaj takich zadań pobocznych. Skrzynki niestety są zlutowane, wcześniej je zlutowałem. No nie. Widzę, że kolejne przygody mnie czekają. Ale to za chwilę. Na razie tutaj. Wykopę sobie, ty tam sobie stój, nie przejmuj się, że tu ja jestem. Ja sobie to wezmę. Chociaż bardzo jestem ciekaw, jak to zadziała na tego typa. No chodź tu. Co to jest? Czemu ja jestem czerwony? What the fuck? Znaczy strasznie wolno się tym macha, ale jakiś nagle się czerwony zrobił. Co mi rozkrwawił coś czy coś? Czy to jakiś unikat jest? A widzicie, secondary atak pięćdziesiąt pięć. Jeśli się zamachniemy mocniej chyba. Ja póki co nie będę zużywał moich tych potionów, bo te potiony są zdecydowanie lepsze, bo one leczą na, od razu. Ej, no nie. Nie! Nie, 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 nie. Ej, faktycznie mogę więcej biegać. To takie coś to ja rozumiem. Dobra, ale to myślę, że następnym razem znowu się zapoznamy dalej z to, co jest dalej w tej wyspie. Jest to naprawdę gigantyczna wyspa. Mam nadzieję, że nas tutaj jeszcze sporo czeka. Z tej strony był Linksu i kolejny kapitan. Fajnie. Pozdro!